Gdy wyzwanie rzuci los, z odwagą stań i walcz. To, co ci
Pokemony. Za tą nazwą dla wielu z nas kryje się duża nostalgia i wspaniałe wspomnienia. Zapewne wszyscy z Was słyszeli o grach z uniwersum Pokemonów, a jeśli nie, to z pewnością każdy kojarzy serial animowany na ich podstawie. W końcu bajka ta w Polsce miała niesamowitą oglądalność. Kieszonkowe potworki biły rekordy w sprzedaży i popularności, a dzieciaki marzyły o tym, aby mieć własnego Pikachu i ruszyć w świat, aby zostać mistrzem Pokémon. Tak, to było bardzo dobre uniwersum, bardzo przyjazne młodszym graczom i widzom. Niestety nic nie jest doskonałe, a nawet takie bajkowe światy mają swoje mroczne zaplecza. W tym przypadku był to tak zwany syndrom Lavender Town, w wyniku którego wiele dzieci w wieku od 7 do 12 lat, krótko po premierze Pokemonów w wersji Red oraz Green, popełniło samobójstwo. Było to 27 lutego 1996 roku. Osoby badające sprawę samobójstw odkryły pewną zależność, która łączyła wszystkie dzieci. Posiadały one tę samą grę, a ostatni zapis z rozgrywki zatrzymał się na miasteczku Lavender. W tym to właśnie momencie zaczął pogrywać pewien niepokojący motyw muzyczny, który miał odzwierciedlać upiorny klimat miasta pełnego Pokemonów duchów. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, iż bliższa analiza utworu muzycznego wykazała, że posiadał on w sobie niewykrywalny dla ludzkiego ucha dźwięk o ekstremalnie wysokiej częstotliwości. Z powodu motywu muzycznego miasta Lavender przynajmniej 200 dzieci popełniło samobójstwo i jeszcze więcej popadło w choroby z powikłaniami. Dzieci, które popełniły samobójstwo, najczęściej wieszały się albo skakały z dużych wysokości. Ci z kolei, którzy nie zachowali się irracjonalnie i popełniali samobójstwa, skarżyli się po wysłuchaniu utworu muzycznego na mocne bóle głowy, krwawienie z nosa i obniżone samopoczucie. I chociaż Lavender Town teraz brzmi różnie w zależności od wersji gry, ta masowa histeria była spowodowana przez pierwszą wydaną grę z Pokemonami. Po całym tym incydencie programiści ze studia odpowiedzialnego za grę zmodyfikowali motyw muzyczny do mniejszych częstotliwości, co okazało się dobrym krokiem, ponieważ dzieci już nie doświadczały żadnych krzywd. Jakkolwiek by to wszystko nie brzmiało, syndrom Lavender Town istniał naprawdę, a dzieci naprawdę ginęły krótko po dotarciu do rzeczonego miasteczka. To nie wszystko, gdyż w pewnym ukazanym w 2010 roku filmie przeprowadzono analizę dźwiękową motywu Lavender Town.
Po jego przesłuchaniu program na samym końcu ścieżki dźwiękowej tworzył obraz Unown'a. Wzbudziło to wielkie poruszenie i kontrowersje, ponieważ Pokémon, którego dziś znamy jako Unown, nie pojawił się w żadnej grze Pokémonów aż do drugiej generacji, wersji Silver, Gold i Crystal. Gdyby tego było mało, co ciekawsi rozkodowali i przetłumaczyli nazwę Unown, w wyniku czego otrzymaliśmy Odejdź.